Witam wszystkich. Tym razem moja białogłowa zgłosiła drobną awarię przedniego koła rowera. No, nie, nie wygląda to aż tak strasznie. Uprzedziła mnie, żebym się nie martwił, bo powietrza brakuje tylko na dole. Faktycznie jest to prawda. To taki stary suchar. A tak poważnie to hmm, mamy przebitą dętkę, którą zaraz wymienimy. Dlaczego wymienimy? Nie będziemy łatać. Hmm. Szedłem sobie ostatnio przez market, szukając e, wody do kwiatków, gdy nagle moim oczom ukazała się cała ściana e, wielkiej promocji dętek, akurat takich dwadzieścia sześć cali, za sześć złotych z groszami. Dlatego postanowiłem, że za sześć złotych nie opłaca się kupować łatek, szukać, próbować kleić, nie wiadomo jakby to wyszło. Za sześć złotych po prostu bez szukania wymienimy dętkę na nową. I teraz szybciutko pokażę Wam, jak to zrobić. W moim przypadku koło przykręcone jest dwiema śrubami, piętnastkami. Czasami mogą być to motylki, wówczas jest łatwiej zdjąć. My jednak mamy śruby, dlatego bez problemu odkręcamy z jednej i z drugiej strony. Wcześniej jeszcze należy odblokować sobie hamulec. Kiedy mamy zdjęty hamulec, odkręcone śruby, po prostu wyciągamy koło i jest już wolne. Kolejną czynnością, jaką musimy zrobić, jest oczywiście zdjęcie opony. Będziemy potrzebować do tego specjalistycznych narzędzi. Bardzo ciężko dostać takie narzędzia. Do zdjęcia opony najlepiej służy zestaw łyżek. Piękne łyżki stołowe, zaokrąglone, nie mają nic ostrego, nie potną nam opony, nie potną, nie potną nam dętki, żadne śrubokręty ani inne wynalazki. Po prostu łyżka. Wkładamy łyżkę pomiędzy oponę a rawkę i wyciągamy ją. Jedna, obok druga. Jedna służy nam do przytrzymania, żeby opona nam nie wskakiwała z powrotem, a drugą wzdłuż rawki ciągniemy bez problemu, wyciągając oponę. Wciskamy wentylek. Niektóre wentylki są jeszcze przykręcane. Ten akurat nie jest. Uwalniamy dętkę i jest nasza.
Oto nasza nowa markowa dętka firmy, może nie będę podawał jakiej. W każdym razie ta z górnej półki. Pakujemy ją do opony. Zapomniałem o jednej ważnej sprawie. Przed włożeniem nowej dętki sprawdźcie, czy w oponie nie ma jakiegoś gwoździa, druta, czy czegoś, co tą starą dętkę załatwiło. Ja wstępnie delikatnie przeszukałem palcem z jednej i z drugiej strony. Nic nie było. Stara była kiepska już. Może ze starości, dlatego że miała sześćdziesiąt pięć lat. Nie wytrzymała. Wkładamy nową. Sprawdzimy, co będzie. Dętka schowana w środku. Mój wentylek nie ma tutaj żadnej śrubki. Nie da się go przykręcić, żeby się trzymał. Musimy patrzeć, żeby nam nie uciekł do środka. Jesteśmy w, mo- w momencie, gdzie jest troszkę ciężko. Ona akurat, szczerze mówiąc, idzie dość lekko i mógłbym ją włożyć palcami. No ale nie zawsze musi tak być, dlatego użyjemy naszego narzędzia. Analogicznie jak robiliśmy to przedtem. Prawie jest kamień. Taki piaskowiec. Zakładamy dokładnie tak samo, jak zdejmowaliśmy koło. To już bardzo dobrze wiecie, jak zrobić. Po założeniu możemy udać się na przejażdżkę. No i nie zapomnijcie zapiąć hamulców. Tak, to dość istotna sprawa. No i jeszcze kapturek. Dzieci, nie zapominajcie o kapturku.